Hej, słuchajcie, ja sobie idę w Arce, znowu jestem w hotelu. Zabrakło nam ręczników, wezwaliśmy panią pokojówkę. Tutaj widzę, dużo osób już je. Mieliśmy tylko dwa ręczniki. A teraz Marek mówi, że przyszło tyle ręczników, pani przyniosła. Się zaraz zobaczymy.
A kto to puka?
Pokojówka.
Pokojówka.
Do pana Marka.
Ładna czy brzydka?
<laughs> No, ocenisz sam. Sobie z Markiem przyjechaliśmy właśnie do Arki. Póki się zameldujesz, to minie 2 godziny. Brak ręczników, brak tego. My jesteśmy po zakwaterowaniu z tym Markiem.
Moim.
Moim prywatnym.
Moją Anią.
I teraz sobie będziemy tutaj spędzać czas. O, tam w kawiarni obrotowej się patrzą chyba na nas, co my robimy.
Tak.
Ale najważniejsze, że nie pada i było słoneczko. Jutro mam nadzieję, że będzie słoneczko. I do zobaczyska. Markiem się niedługo wybieramy do familiady. Zbieramy chętnych. I teraz uwaga.
Funkcja naszego ciała jest niemożliwa albo bardzo trudna do powstrzymania.
Siku. A ty co powiesz?
Kupa.
A ja mówię, że siku jest nie do powstrzymania. Bicie serca. To chyba jednak nie nadajemy się na familiadę.
Smażona. To jest.
Hej, słuchajcie, ja sobie idę w Arce, znowu jestem w hotelu. Zabrakło nam ręczników, wezwaliśmy panią pokojówkę. Tutaj widzę, dużo osób już je. Mieliśmy tylko dwa ręczniki. A teraz...
A kto to puka?
Pokojówka.
Pokojówka.
Do pana Marka.
Ładna czy brzydka?
<laughs> No, ocenisz. Sobie z Markiem przyjechaliśmy właśnie do Arki. Póki się zameldujesz, to minie 2 godziny. Brak ręczników, brak tego. My jesteśmy po zakwaterowaniu z tym Markiem.
Moim.
Moim prywatnym.
Moją Anią.
I teraz sobie będziemy tutaj spędzać czas. O, tam w kawiarni. Markiem się niedługo wybieramy do familiady. Zbieramy chętnych. I teraz uwaga.
Funkcja naszego ciała jest niemożliwa albo bardzo trudna do powstrzymania.
Smażona. To jest.